Siemanko, z tej strony Marianos Gaming. No i witam was y, w takim odcinku troszeczkę mm, informacyjnym.
Bóstwa ci sprzyjają.
Coś, coś w tym stylu. Chciałem was ostrzec, ponieważ na YouTubie są y, nowe boty, które piszą komentarze z jaki, jakimś fragmentem filmu i jakimś linkiem, który może być wirusem, więc to jest taki tylko odcinek, że was ostrzegam przed tym. No i najlepiej takie komentarze po prostu od razu usuwajcie. W ogóle jeśli tam coś zrobicie na tych linkach, co oni tam wam wysyłają, to może być jakiś wirus.
Niech mi ktoś pomoże!
Komentarze zgłaszać, usuwać. One mają takie dziwne nazwy dosyć, że jak ma jakieś, powiedzmy, angielskie imiona, co nie? Więc dobra, to było na tyle. Do zobaczenia, cześć!